Aktualnie znajdujemy się w panelu sterowania programu dot2 onPC. W prawym górnym rogu znajduje się ikona odpowiadająca za skalowanie okna. Jeżeli ją sobie wciśniemy, wyświetla nam się domyślne skalowanie. Tutaj wpisujemy ilość procent, o ile chcemy mieć powiększone bądź zmniejszone okno. Poniżej mamy poziome samoskalowanie, odpowiada ono za rozszerzenie w poziomie ekranu na jeden ekran, dwa bądź trzy ekrany. Poniżej mamy pionowe samoskalowanie, odpowiada ono za poszerzenie obrazu w pionie o wyświetlacz albo ekran z klawiszami. Aby wyjść z tego ustawienia, wystarczy wcisnąć klawisz Escape. Aby przejść do dalszej części naszego szkolenia, musimy utworzyć sobie nowy spektakl. Wchodzimy Backup, nowy spektakl, wpisujemy sobie nazwę i zapisujemy. Wprowadzimy sobie nowe lampy, dodaj nowe urządzenie, wybierzemy sobie jakieś claypacki, nie będą Alpha Profile 700, standardowe i wpisujemy. No, na szybko sobie wpiszemy 5 sztuk. Później Wam wyjaśnię dokładnie krok po kroku, jak to wszystko zrobić. Ale dla zastosowania do naszego szkolenia zrobimy to tak jak teraz. Po stworzeniu nowego spektaklu przechodzimy do domyślnego ekranu. Po pierwsze, tutaj znajduje się belka tytułowa z informacjami o widoku oraz różnymi ikonami. Po prawej stronie znajduje się pasek typów presetów do nawigowania między tymi presetami i widokami sterowania. Poniżej znajduje się zegar pokazujący czas zegara systemowego. Tutaj po lewej stronie od tego zegara znajdują się ikony stanu i komunikatów. Po lewej stronie od ikon stanu znajduje się linia komend. Wyświetla ona wszystkie komendy polecenia wprowadzone do konsolety. Poniżej linii komend znajdują się paski encoderów z informacjami o funkcjach dla poszczególnych encoderów.
Omówimy sobie teraz bardziej szczegółowo dokładnie to, co widzimy. Belka tytułowa znajduje się, tak jak mówiłem, tutaj w tym miejscu. Jest to belka, która zmienia się w momencie wciśnięcia jakiegokolwiek tutaj okna grup czy fikstur. Pasek typów presetów znajduje się po prawej stronie ekranu pierwszego. Szara czcionka w pasku presetów oznacza, że aktualnie wybrane urządzenia nie używają tego typu presetów. Biała czcionka w pasku presetów oznacza, że aktualnie wybrane urządzenia mają parametry w tym typie presetu. Szary kolor tła natomiast w pasku typów presetów wskazuje, że teraz wyświetlany jest widok dla tego typu presetu. Czerwone natomiast oznaczenie w momencie, kiedy wciśniemy sobie to, oznacza, że istnieją aktywne wartości programera, które można zapisać. Atrybuty typów presetów znajdują się tutaj po prawej stronie. Omówimy sobie je teraz. Pierwszy to dimmer, który odpowiada za jasność. Position odpowiada za pozycję, np. pan i tilt. Gobo odpowiadający za tarczę gobo. Color odpowiadający za zmienianie atrybutów kolorów. Beam odpowiadający za przesłonę, irys albo frost. Focus odpowiadający za focus, zoom. Control odpowiadający za sterowanie lampą, np. reset bądź ustawieniami urządzenia. Shapers odpowiada za ustawienia noży, klap i ich pozycji. Linia komend jest zawsze widoczna na ekranie pierwszym. Pokazuje wszystkie komendy wprowadzone do konsolety. W momencie, kiedy wciśniemy sobie linię komend, wyświetlą nam się wszystkie polecenia i komendy, jakie wykonaliśmy wcześniej. Po wciśnięciu linii komend pokazuje nam się ekranowa klawiatura, poprzez którą możemy sobie wprowadzić komendy. Mamy również podgląd na historię poleceń. Do wprowadzenia komend możemy również wykorzystać zewnętrzną klawiaturę. Klawiszami up-down jesteśmy w stanie przeskakiwać pomiędzy komendy, które już zostały użyte. Pasek encoderów jest również widoczny tylko na ekranie pierwszym. Pokazuje on informacje o aktualnych funkcjach na poszczególnych encoderach. W zależności od widoku encodery mogą mieć funkcje takie jak przewiń, atrybuty, ilość, ID urządzenia i wiele innych. Aby edytować funkcję spod danego encodera, po prostu należy wcisnąć encoder i przejechać w górę albo w dół.
Przyjrzyjmy się dolnej części okna dot2 onPC. Znajduje się tutaj skrzydło do programowania. Mamy tutaj Master Fader. Powyżej mamy przycisk odpowiadający za blackout. Po prawej stronie koło encodera. Mamy tutaj również atrybuty typów presetów. Poniżej mamy klawiaturę numeryczną oraz inne przyciski do programowania, o których będzie więcej w późniejszych lekcjach. Omówimy sobie teraz elementy sterujące ekranu drugiego. Ekran drugi oraz wszystkie inne pozostałe wczytują zapisane ustawienia. Po pierwsze, na samej górze mamy belkę tytułową. Po prawej stronie znajduje się pasek widoków do nawigacji między widokami. Poniżej mamy pasek egzekutorów z informacjami o zapisanych egzekutorach, a na samym środku mamy pole widoku wyświetlającego wybrany widok. Po prawej stronie znajduje się pasek widoków. W pasku widoków wybieramy widok dla danego ekranu. Aktualnie wybrany widok jest oznaczony w pasku kolorem szarym. Do wyboru mamy 6 widoków. Po pierwsze są to urządzenia, czyli fikstury, w których widzimy urządzenia w spektaklu wraz z ich atrybutami i wartościami. Jako drugie są grupy, gdzie mamy wszystkie zapisane grupy, którymi można szybko wybierać urządzenia. Jako trzecie są to presety, w których widzimy pulę presetów w zależności od aktualnie wybranego typu presetu. Jako czwarte to queue. Jest to kolejka queue z głównego egzekutora. Piąte to wirtualne playbacki, gdzie możemy widzieć i operować egzekutorami odwzorowanymi na ekranie. Jako szóste mamy więcej. Poprzez wciśnięcie tego guzika wyświetlają się dodatkowe opcje: zegar, command line, DMX, effects, help, macros, magic speed i pages. Omówimy sobie teraz pasek egzekutorów, który wyświetla informacje o zapisanych egzekutorach. Możemy je podzielić na trzy grupy. Główny egzekutor w tym miejscu, egzekutor suwakowy oraz egzekutor klawiszowy. Na co warto zwrócić uwagę, ma on 999 stron. W dzisiejszej lekcji omówiliśmy sobie elementy sterujące okna pierwszego, czyli belkę tytułową, pasek typów presetów, linię komend oraz pasek encoderów. Natomiast w drugim oknie omówiliśmy sobie również belkę tytułową oraz pasek widoków oraz pasek encoderów.
W trzeciej lekcji omówimy szczegółowo pasek typów presetów. Zapraszam.